Równania liniowe. Najpierw takie bardzo proste przykłady równań liniowych, takich, które są jeszcze nawet w szkole podstawowej. Równanie liniowe, skąd mamy wiedzieć, że jakieś równanie jest równaniem liniowym? Wtedy jest równaniem liniowym, kiedy mamy jedną niewiadomą i jest ona do pierwszej potęgi, czyli na przykład nie ma, jeżeli mamy niewiadomą na przykład x, to ta niewiadoma nie jest na przykład, nie występuje coś takiego jak na przykład x kwadrat, albo nie ma czegoś takiego jak na przykład y do trzeciej, bo ta niewiadoma może być w postaci dowolnej litery, nie, nie, nie musi być to x, może być y, może być z, może być a, m, bez różnicy. Czyli musi być to równanie, jakiś zapis, gdzie jest równa się, muszą być liczby i jedna niewiadoma w postaci jednej litery. Jeżeli by byłyby dwie litery niewiadome w jednym równaniu, no to wtedy tego równania już nie rozwiążemy. No i zaczynamy rozwiązywać takie proste równania, czyli musimy wyciągnąć właśnie liczbę, która jest ukryta za tą literą i którą właśnie liczbę jak podstawimy w miejsce tej litery, to będzie, będzie ona spełniała to równanie, czyli wyjdzie nam, że lewa strona równa się prawej, czyli tak jak mam pierwsze równanie, patrzymy sobie, że sześć razy jaka liczba jest równa dwanaście, no bo sześć x to jest to samo co, co sześć razy x, no to tutaj wiadomo, że x będzie równe dwa i tutaj nie ma jakichś większych wątpliwości. Gdybyśmy chcieli to tak rachunkowo rozwiązać, w jaki sposób to zapisać, żeby nam to wyszło, no to jeżeli mamy taką sytuację, że mamy właśnie to, co z x-ami już po lewej, a to, co bez x-ów po prawej, no to jak chcemy się pozbyć właśnie jakiejś liczby, która jest razy i nam przeszkadza, to zawsze obustronnie przez tą liczbę sobie dzielimy to równanie, czyli wyjdzie nam wtedy, jak sześć x podzielimy na sześć, to nam wyjdzie x, równa się, a dwanaście podzielimy na sześć, to nam wyjdzie dwa. Czyli tutaj rozwiązanie będzie x równe dwa. Kolejne równanie. Tutaj jest podobnie, też możemy to zrobić w pamięci, że trzy razy jaka liczba da nam jeden. Jeżeli nie widzimy, nie przychodzi nam nic do głowy, co to za liczba może być, no to rozwiązujemy sobie tak, żeby nam to wyszło właśnie z przekształceń tego równania, czyli musimy pozbyć się tej liczby przy x, tej trójki, i ona też jest razy przy tym x i jest razy i nam przeszkadza, więc dzielimy obustronnie przez tą liczbę, czyli przez trzy, bo jeżeli coś robimy z równaniem, to musimy robić to obustronnie, tak żeby zrobić równanie równoważne, bo równanie można sobie dowolnie zmieniać, tak żeby ono było równoważnie, a równoważne jest wtedy, jeżeli daną zmianę robimy na dwie strony, ale tutaj nie są takie szczegóły aż bardzo potrzebne, czyli dzielimy obustronnie na trzy, czyli x będzie równe jedna trzecia, bo jeden podzielić na trzy to jest jedna trzecia, o tym już mówiłam, że kreska ułamkowa to to samo co podzielić.
Te równanie niżej to są takie równania, na które musimy uważać. Jeżeli rozwiązujemy równanie liniowe i na samym końcu nam wychodzi coś z zerem, to musimy się zastanowić, bo tutaj wychodzi nam tak, że albo będzie to równanie sprzeczne, albo tożsamościowe, czyli nieskończenie wiele rozwiązań, albo będzie to tylko jedna liczba spełniająca to równanie, że tylko zero będzie spełniać. Więc skąd wiedzieć, kiedy jakie rozwiązanie tutaj będzie? Próbujemy sobie podstawiać różne liczby, które mogłyby ewentualnie to równanie spełniać. Tutaj mamy tak, zero razy jaka liczba dałaby nam zero? No to próbujemy coś podstawić. Na przykład jak podstawimy jedynkę, to zero razy jeden będzie zero, zero razy minus pięć będzie zero, zero razy pięć tysięcy też będzie zero, czyli tu wszystko spełnia, czyli to rozwiązaniem jest x należy do rzeczywistych, czy jest to tak zwane równanie tożsamościowe, tożsamościowe, czyli takie, które spełniają wszystkie liczby. Kolejne równanie, zero razy co jest równe pięć, to też jeżeli nie wiemy, jakie tu będzie rozwiązanie, to możemy jakieś liczby podstawiać. To na przykład zero razy zero nie będzie pięć, czyli zero tu nie spełnia. Jak podstawię jakąś inną liczbę, na przykład zero razy dwa, no to pięć nie będzie, tak? Jakąkolwiek liczbę bym tutaj nie podstawiła, to nie wyjdzie mi pięć, bo zero razy nic nie da pięć, tak? Czyli to jest x należy do zbioru pustego, albo jest to równanie sprzeczne, czyli brak rozwiązania. Kolejne, tu już nam zostało tylko jedno rozwiązanie, że tylko zero tutaj może spełniać, czyli pięć razy co będzie zero. No wiadomo, że tylko tutaj zero będzie to spełniać, to równanie, no bo pięć razy zero tylko będzie zero, pięć razy pięć już nie będzie zero, pięć razy minus dwa też nie będzie zero, więc tylko zero tutaj spełnia. Czyli uważamy, jeżeli mamy takie właśnie równanie już końcowe w równaniu liniowym i wychodzi nam z zerem, to uważamy, nie piszemy, bo często piszecie, że tu rozwiązaniem będzie zero, ale zawsze trzeba się zastanowić, bo może też wyjść właśnie nieskończenie wiele rozwiązań, czyli tożsamościowe, albo może wyjść brak rozwiązania, czyli sprzeczne, albo samo zero. Kolejne równanie tutaj to jest takie typowe równanie, które zanim będziemy rozwiązywać, trzeba sobie uporządkować, bo równania liniowe, jak rozwiązujemy, to jest taki schemat postępowania, czyli możemy sobie zrobić tak, żeby to, co z x-ami było po jednej stronie, a to, co z liczbami było po drugiej. Czyli to, co jest po złej stronie, no to zmieniamy na stronę poprawną. I jeżeli zmieniamy stronę, to zmieniamy znak na przeciwny. Czyli patrzę sobie na tą stronę lewą, tutaj pięć x jest po dobrej stronie, czyli tylko przepisuję. Patrzę, gdzie jeszcze mam jakieś xy. Po tej stronie mam jeszcze xy, czyli przepisuję tą liczbę, przerzucam ją na lewą stronę, czyli zmieniam znak, czyli będzie pięć x plus sześć x.
Równa się. I teraz patrzę na liczby. Tu mam stronę liczb, patrzę, że dwunastka jest po dobrej stronie, czyli tylko przepisuję, a jedynka jest po złej stronie, czyli przepisuję z przeciwnym znakiem, czyli dwanaście minus jeden. No i wykonuję te działania, które tutaj są, bo dążę do tego, żebym miała to równanie w takiej postaci, jak właśnie tu było w tych przykładach, żeby było to, że jakaś jedna liczba z x równa się liczba. No to tu muszę te działania wykonać, czyli pięć x plus sześć x to jest jedenaście x, a dwanaście minus jeden to jedenaście. No i teraz mam tutaj jedenaście razy x, czyli chcę tą jedenastkę usunąć, czyli dzielę obustronnie przez jedenaście i tu mi zostanie, że x jest równe jeden. I możemy sobie zawsze sprawdzić, czy to jest dobre rozwiązanie, bo jeżeli tutaj za x wstawię jeden i tutaj, to powinno mi wyjść, że lewa strona równa się prawej. Czyli tutaj będzie pięć plus jeden to sześć i dwanaście minus sześć też da sześć, czyli się wszystko zgadza. Kolejne równanie na takiej samej zasadzie, czyli tutaj mam stronę x-ów, czyli sobie przepisuję cztery x. Tutaj to jest po złej stronie, czyli zmieniam znak na przeciwny, plus dwa x równa się, tutaj jest dobra strona trzy i minus dwójkę muszę przerzucić na prawą stronę liczb, czyli zmieniam znak na przeciwny, plus dwa. Tutaj robię działanie, czyli będzie sześć x równa się pięć i dzielę sobie na to, co stoi przy x jest razy, czyli dzielę na sześć, czyli wyjdzie mi, że x równa się piątkę na szóstkę nie da się za bardzo podzielić, więc wpisuję ułamek pięć szóstych. I to tutaj będzie rozwiązanie. Kolejne przykłady to są takie, gdzie mamy nawias. Jeżeli jest równanie i mamy w tym równaniu nawiasy, to trzeba się tych nawiasów pozbyć. To, jak się pozbywamy nawiasów, mówiłam w filmiku o wyrażeniach algebraicznych. Jeżeli ktoś z Was nie rozumie tego, w jaki sposób ja tutaj te nawiasy usuwam, co ja tutaj robię, to proszę mi tylko napisać, że poproszę filmik z wyrażeń algebraicznych, usuwanie nawiasów, to Wam wtedy to wyślę i będzie na pewno wszystko jasne. Czyli tak, tu patrzę, że przed nawiasem nie mam nic, czyli tak jakby był plus, czyli tylko przepisuję. X minus siedem, minus dwójka, czyli muszę powymnażać każdy element w nawiasie razy to minus dwójkę, czyli minus sześć x minus dziesięć równa się trzy. Teraz x na jedną liczbę na drugą, czyli x minus sześć x to jest minus pięć x. Tutaj mam trójkę. Tu mogę sobie zrobić działanie minus siedem i minus dziesięć to jest minus siedemnaście. Przerzucam na tą stronę, czyli będzie plus siedemnaście. Po prawej stronie wykonuję działanie, czyli mam dwadzieścia. No i dzielę na minus pięć, Czyli x jest równe minus cztery. Czyli tutaj wychodzi minus cztery rozwiązanie. I kolejny przykład jest podobny. Najpierw pozbywam się nawiasów, zanim będę sobie porządkować to, co jest niewiadomą na jedną stronę, to co z liczbami na drugą. trzy y plus osiemnaście minus y równa się dwa y plus osiemnaście. Y na jedną, trzy y minus y minus dwa y równa się osiemnaście minus osiemnaście. Tutaj mam dwa y minus dwa y to minus cztery y równa się zero. I teraz mam właśnie to równanie z zerem, no to dzielę sobie w sumie tutaj to, co mi przeszkadza, czyli na minus cztery obustronnie, no to wyjdzie mi, że y będzie zero. No tutaj nie ma opcji, żeby wyszło jakieś inne, inne, yy, inne rozwiązanie niż zero, bo tak jak tutaj na przykład, gdybym chciała rozwiązać to tym sposobem, że dzielę obustronnie przez to, co jest przy x i mi przeszkadza, to musiałabym dzielić przez zero, tak? Więc to już samo to jest coś nie tak, bo wiem, że przez zero nie dzielimy. Czyli tutaj widać, że musi wyjść albo sprzeczne, albo tożsamościowe. Tutaj znowu przez zero też nie podzielimy, bo nie dzieli się przez zero, więc też tutaj nie ma opcji, żeby wyszło nam zero, tylko sprzeczne lub tożsamościowe. A tu można podzielić obustronnie na pięć, tak? Więc tutaj wychodzi pięć bez problemu, a tutaj nam wychodzi rozwiązanie y równe zero.